Jak chcielibyśmy teraz przejść do praktyki? Chcielibyśmy tą metodą pójść i poszukać pewnych rozwiązań. Tym rozwiązaniem będzie stworzenie planu coachingu. W trzech trójkach będą to trzy plany dla konkretnych sytuacji, które opisaliście, dla konkretnych handlowców, których wcześniej analizowaliście pod względem słabych, mocnych stron, motywacji, tego, co może ich demotywować. I poprosimy, poprosimy, żeby, żeby rozegrać to w ten sposób, że w każdej trójce ktoś zgłosi jeden z problemów swoich handlowców. Może tak, zgłosi konkretnego handlowca z konkretnymi problemami i jeżeli to ta osoba zostanie wybrana, to, to szef zgłaszający wejdzie w rolę tego handlowca. Natomiast dwie pozostałe osoby w trójce będą coachami, które tą metodą poprowadzą do rozwiązań. To szukamy rozwiązań i zastanówmy się w takim razie, jaki plan można przyjąć, żeby zmienić to, co jest do zmiany, żeby zmienić zachowanie, żeby zmienić umiejętności, żeby osiągnąć pozytywny efekt. Myślę, że szefowie, którzy będą musieli odpowiadać na to pytanie, czyli ci w roli handlowca, rzeczywiście dostaną spore wsparcie, jeśli padną pytania, bo będą musieli, tak jak wczoraj się zastanawialiśmy nad, nad tym, co wy chcielibyście, czego wy chcielibyście się nauczyć, będą musieli na te pytania po prostu w trakcie sobie odpowiedzieć. Po pierwsze poszukajcie istoty problemu, a po drugie przejdźcie do tego, no to co można zrobić, tak, to jakie działania można zaplanować, jakie ćwiczenia. Korzystając z doświadczeń, bo wczoraj już dwa razy zaplanowaliście coaching. Mamy dwa plany coachingowe, które, z czego jeden wisi, a niektóre, znaczy większość wczoraj poznaliśmy. Przypomnę tylko wystąpienie i bardzo konkretny plan, który się kończy wystąpieniem w szkole Adama. Chodzi nam teraz o taki plan. To co z handlowcem można zrobić krok po kroku, żeby mieć pewność, że po miesiącu ćwiczenia albo nabędzie nowej umiejętności, albo zmieni coś w swoim zachowaniu, co mu przeszkadza być efektywnym. Pamiętamy to E na początku.
Jeszcze mamy taką prośbę, bo rzeczywiście, tak jak Jurek mówi, w każdej trójce ktoś z was zgłosi rzeczywisty problem, jaki ma ze swoim handlowcem. I w, w trójkę opracowujecie plan dla tego handlowca, z którego zakładamy, że zgłaszający skorzysta w rzeczywistości. Planując tę sesję coachingowej, pamiętajcie o cyklu Kolba. Po to on, po to on był przywołany wczoraj, żeby tak zaplanować coaching, żeby ta osoba przeszła przez wszystkie etapy cyklu Kolba. I pamiętajcie o schemacie coachingu.
Jakie umiejętności handlowca są na wysokim poziomie?
Analiza umiejętności, jakie umiejętności na wysokim poziomie. N L P w jego wypadku. To jest szkoła wyższa.
No, w jego wypadku N L P to jest po prostu szkoła wyższa, zgadza się.
Dobra, N L P.
Czyli przynajmniej bardzo dobry kontakt z klientami.
Mistrz manipulacji. Tytuł mistrza manipulacji posiada.
Dobrze.
Eee,
Ja uważam, że on ma dobry kontakt z ludźmi. W ogóle, w ogóle zmęczony.
Kontakt z ludźmi? On ma rewelacyjny kontakt z ludźmi.
N L P, ale też właśnie, no właśnie, umiejętności, umiejętności zjednywania sobie może.
<laughs> Przecież kurwa, to co on potrafi z ludźmi zrobić, to jest no, zjednywania sobie ludzi, nie?
Umiejętność zjednywania sobie oczywiście.
No.
No zajebiste.
Czy macie już konkretnego Jasia z konkretnym problemem?
A, mamy.
Tak jest.
Kto jest Jasiem w tej...
Nie możemy było głośno powiedzieć.
Jasiem jest...
Nie, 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 nie chodzi mi o Jasia, tylko kto w waszej grupie tutaj w tej chwili wcielił się w rolę.
Aha, bo jeden ma się z nim utożsamić.
Ja bym poprosił, żeby Jaś też odpowiadał na pytania, które będą padały. Po pierwsze, poćwiczycie pytania, takie prowadzące rzeczywiście do, i do problemu, do istoty problemu i do rozwiązań. A po drugie, przy okazji może pójdziecie głębiej z pytaniami, powstanie jakiś plan, którym to gotowym wrócicie do firmy, faktycznie będzie można coś, coś zrobić.
Ja się już może bać.
Magda, Magda nie powinna w tym momencie być osobą prowadzącą rozmowę coachingową, tylko Magda powinna być osobą, którą, z którą jest problem. Mhm. Bo ty masz odczuć na własnej skórze, czy ich pomysły, ich działania na ciebie jakoś działają. Czy to cię przekonuje, czy wręcz w, masz ochotę pokazać czerwony lizak i powiedzieć tak, na mnie nie działa. W międzyczasie jeszcze rozmawialiśmy, co się powinno stać między tymi wizytami, ponieważ Magda mówi o tym człowieku, że to jest osoba bardzo nastawiona na wynik i to na szybki wynik. No, zrobiliśmy takie założenie, że skoro szef lepiej będzie znał potrzeby klienta i pokaże to handlowcowi, zobacz, straciłeś takie i takie okazje, nie zauważyłeś, że to, to i to jest dla niego ważne. A gdybyś to znalazł, to to i to mógłbyś sprzedawać w większych ilościach. To no, mam, mamy konkretne przeżycie w cyklu Kolba, który jest tam gdzieś za Jurkiem. Chodzi o to, żeby on na własnej skórze poczuł, co traci. Gdybyś znalazł te potrzeby, to o tyle więcej mógłbyś u tej osoby sprzedawać albo, albo stworzyć jakiś długotrwały związek handlowy, gdzie ten klient będzie wracał do ciebie częściej. I to jest to konkretne doświadczenie, chwila refleksji po spotkaniu, po czym Marek zaproponował serię przejść już do teorii w cyklu Kolba, żeby odstąpić na chwilę od wizyt u klientów, usiąść na boku i spokojnie z tą, z tą osobą odnaleźć kilka pytań, które pozwolą skutecznie szukać potrzeb jego klientów. I dalej wracamy do kolejnych spotkań, o których mówi Magda. I od razu, żeby zakończyć cykl Kolba, jedźmy po takiej krótkiej chwili przerwy, gdzieś tam spędzonej w, w nie wiem, w zaciszu w jakiejś, jakiejś restauracji czy kawiarni, to wracamy do naszego dnia handlowego. Ma, jedziemy jeszcze na cztery spotkania i teraz poszukaj potrzeb tych klientów, których ja znam znowuż lepiej niż ty. Sprawdźmy, czy umiesz już je lepiej odnajdywać, bo to ci daje większe szanse sprzedaży.
Ale też wykorzystaj pytania, które przed chwilą Masz narzędzie. No właśnie, bo tu można na początku przyjąć założenie, że on wie, tylko nie chce, bo ma swoją strategię, ma swoje cele. On po prostu wie, że inaczej sprzedaje, ale trzeba gdzieś tam w zaciszu biura sprawdzić, czy on w ogóle potrafi tak zadawać pytania. Czy, on ta, czy takie pytania mu przychodzą do głowy. Jak już przećwiczyliśmy, pytania nie są łatwą rzeczą.
I tu proszę zwrócić uwagę na siłę motywacji, bo skoro on chce mieć szybkie wyniki, Magda podkreśla, że to jest osoba, która chce się wybić w zespole, pokazać, że ma najlepsze wyniki, to tę motywację uzyskacie w sytuacji, kiedy on zobaczy, ile traci, nie szukając potrzeb. Ile traci konkretnych liczb z planu sprzedaży. I dopiero wtedy jemu się będzie chciało w ogóle wprowadzać taką zmianę. Miejmy nadzieję. To już dużo będzie zależało od obu stron, i od coacha, i od niego.
Za pomyślnym końcem czeka kilka problemów na was, bo klienci być może będą chcieli produkty, które są mniej dochodowe, jemu się nie opłacają. On się może burzyć przed taką sytuacją. On uważa, że bardziej na wcisk te droższe i nie widzi, że się nie da na wcisk. No tu parę, parę rzeczy, które jeszcze być może przed wami, ale to jest dobry początek drogi na pewno. Problem nasunął dwie drogi jakby tutaj. Jedna się wydawała mniej coachingowa, druga bardziej. To, co zostało teraz przedstawione, to jednak pokazać mu korzyści z innego sposobu działania. Pokazać, że to się opłaci. Rozważaliśmy, że może niech popracuje z kimś, kto świetnie planuje, niech ten ktoś mu zaplanuje, albo niech ktoś mu pokaże pewną metodologię planowania. I patrz, Jasiu, ja ci pokażę, dlaczego ja tak planuję i co by było, gdybym inaczej planował. Byłoby źle, tak jest dobrze. No ale to tak jak mówię, idziemy tutaj na miękko. Rozważaliśmy też przy stoliku w pewnym momencie wariant taki, że skoro jest pewien standard, że należy planować, że no, są pewne priorytety w odwiedzaniu klientów, są ważniejsi, oczekujemy, że do niego pojedziesz w tym miesiącu, w tym tygodniu, ty go wpisujesz do planu, a potem tego nie realizujesz, to jesteśmy na poziomie pewnych zasad w firmie. I właściwie taka była pokusa, że można by też próbować na twardo z Jasiem. Słuchaj, inni mogą robić jak chcesz, a ty w ramach programu naprawczego, jakkolwiek go sobie nazwiemy, rozwojowego, poprosimy cię, żebyś jednak planował, bardzo konsekwentnie realizował swoje plany przez na przykład miesiąc, zobaczymy przyrost efektów. <clears throat> No i teraz pytanie, czy takie twarde postawienie sprawy to jeszcze coaching? E, no właśnie, czy go nie zabije? Ale są ludzie, którzy bez przymusu nie podejmą nigdy pewnych działań. I teraz doceniając wszystko, co doceniliście, bo obraz świetnego handlowca nam tu przedstawiliście, trochę jednak twardo do problemu i jednak trochę twardo do Jasia trzeba być może postawić sprawę. Zobaczysz, że będziesz miał z tego efekty, zaufaj, porób tak. Będę z tobą dwa, trzy razy w terenie i zobaczymy, który wariant lepiej się sprawdza. Dzisiaj pojedziemy według twojego wariantu, zobaczymy, ile nam się celów uda zrealizować, a jutro pojedziemy według mojego wariantu i zobaczymy, co nam się uda zrealizować. Porównamy sobie jutro wieczorem. I, i może przeliczymy na pieniądze, bo pewnie da się do pewnego stopnia. Jak to nie zadziała, to bym chyba już Jasia <laughs> zostawił w spokoju, bo możemy mieć do czynienia z przypadkiem faktycznie, który unika, działa tylko dobrze w chaosie.